Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Jesteśmy w zielonym warsztacie, co znaczy, że będziemy testować coś elektronicznego i tym razem jest to miernik, miernik uniwersalny, miernik tranzystorów, ale nie tylko. Jest to L C R T cztery. Zapraszam. Miernik zakupiony y, przez internet, natomiast wypatrzony przeze mnie w sklepie A V T. Y, I ja go kupiłem na jakiejś śmiesznej wyprzedaży tam za czterdzieści chyba cztery złote z, razem z obudową. Natomiast w sklepie A V T on kosztuje w tej chwili jakieś trzydzieści dziewięć złotych plus mniej więcej dyszka obudowa, już nie pamiętam y, konkretnie ile. Y, mam tych mierników sporo, ale brakowało mi jednej bardzo ważnej opcji. Brakowało mi miernika kondensatorów. Zastanawiałem się bardzo długo, który miernik wybrać, jaki, żeby był w miarę uniwersalny, żeby, żeby rzeczywiście gdzieś tam nie było to jakieś chińskie rozwiązanie, bo już jedno miałem, które się niestety rozpadło. No i co? No i szukałem, szukałem, aż w końcu na jednej z edycji Przeróbmy spotkałem się z ekipą Szkoły Elektroniki, która się tam wystawiała, zresztą którą serdecznie pozdrawiam. I chłopaki polecili mi właśnie ten miernik, dlatego on jest teraz tutaj. Można go kupić bez obudowy, natomiast obudowę warto mieć. Łatwiej się to transportuje i macie mniejsze ryzyko, że sobie gdzieś tam coś uszkodzicie. Przede wszystkim, że uszkodzicie sobie wyświetlacz. Co możemy mie- mierzyć przy pomocy tego miernika? Rezystory N P N, P N P, tyrystory, cewki, kondensatory. Natomiast jeśli chodzi o kondensatory, to należy pamiętać, że w pierwszej kolejności należy je rozładować. Diody i całą masę różnych innych elementów, natomiast te najbardziej podstawowe właściwie Wam wymieniłem. Oczywiście możecie też testować na nich triaki, rezystory i tak dalej, i tak dalej. No, bardzo uniwersalna rzecz dla majsterkowicza do takich prac początkowych w warsztacie. Ja nigdy nie inwestowałem w nie wiadomo jakie mierniki, bo też nie zajmowałem się jakąś bardzo zaawansowaną elektroniką. Więc myślę, że ten na pewno przypadnie mi swoją uniwersalnością do gustu. Zresztą strasznie mi się spodobał właśnie wtedy na tych pokazach, o których wcześniej wspominałem. Fajną sprawą jest to, że ten tester sam przechodzi w stan uśpienia.
Co też jest naprawdę niezłą opcją, czyli jeśli przez dziesięć sekund nic się nie dzieje, to on się po prostu wyłącza i nie zużywa nam baterii. Natomiast jego wadą według mnie jest to, że zasilany jest baterią dziewięciowoltową, bo z łatwą dostępnością tych baterii czasami bywa różnie. Na przykład tutaj u mnie we wszystkich okolicznych sklepach niestety ich nie ma, musiałbym podejść kawałek dalej, żeby, żeby taką baterię sobie e, zakupić. No ale ta bateria starcza na e, dosyć sporo pomiarów. Tyle jeśli chodzi o niego. Ja się tam trochę rozgadałem, więc wy pewnie ten materiał zobaczycie dosyć mocno pocięty. Nikt nie będzie słuchał dwudziestu minut wywodów. Natomiast przechodzimy już do prezentacji, jak on w ogóle wygląda. Złożymy sobie obudowę i następnie wykonamy sobie kilka takich zupełnie podstawowych testów, żebyście zobaczyli, jak to działa, jak to funkcjonuje. Zapraszam. Opakowanie jakieś mocno szałowe nie jest. W środku znajduje się woreczek z naszym testerem. Ja już sobie włożyłem baterię, bo chciałem go sprawdzić przed nagraniem materiału, oraz nasza obudowa. I teraz tak, on występuje w dwóch wersjach, czyli te nasze uchwyty na baterię dziewięciowoltową są różne, albo występuje w wersji tej, którą widzicie w tej chwili, albo po prostu w standardowej takiej nakładce, którą nasuwacie bezpośrednio na baterię i tyle. Sam tester wygląda w ten sposób. Wyświetlacz, szynę Z I F, e, tak jak mówiłem, miejsce do e, testowania elementów S M D oraz przycisk włączenia, wyłączenia. Ot i cała filozofia. To co? Robimy przyspieszenie i składamy.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Ok, jest złożone, wszystko działa, natomiast to, o czym musicie wiedzieć, no to nie jest to tak idealnie spasowane, jakby się mogło wydawać. Tutaj w tej centralnej części dosyć mocno sprężynuje na czymś, więc generalnie jest jak jest, no ale działa, tak? Żyje. Ja sobie może zgaszę tutaj dodatkowe lampy, żeby się wam światło nie odbijało. Weźmiemy sobie coś na podstawkę, żebyście dobrze widzieli, bo przynajmniej w miarę dobrze widzieli wyświetlacz. I co? Zasada jest taka, że te wyjścia są tutaj poopisywane jako jeden, dwa, trzy i później są same jedynki. Żeby wykonać pomia- pomiary jakiekolwiek, musicie mieć jakąkolwiek inną wartość na jednej z nóżek oprócz jedynki. Czyli na przykład trzy i jeden, dwa i jeden, dwa i trzy, bez znaczenia. Natomiast najważniejsze jest to, żeby to tak zrobić. Weźmiemy sobie na przykład, nie wiem, któryś z kondensatorów, tysiączek, jak widzicie. Ok. Zapinamy, uruchamiamy, M-tester, testing. No i co? Pokazuje nam, że jest to kapacitor, czyli kondensator, tak, oraz wartości i że jest sprawny. No to był pierwszy. Weźmiemy sobie może ceramiczny jakiś. Może taki, żeby miał dwie nóżki w miarę. Ok, jak widzieliście, zgasło, co oznacza, że tester przeszedł te swoje dziesięć sekund bezczynności. Uruchamiamy. Pokazuje nam również, że to jest yy, kondensator siedem tysięcy siedemset czterdzieści pikofaradów. Tego pewnie ciężko będzie. O! Wyświetlacz jest dosyć jasny i ma prawo go nie brać. Kamera. Mam tutaj również kondensator foliowy.
Spróbujemy sobie na foliówce. Znowu. O. Ciach. Znowu nam pokazuje, że to jest kondensator. sto jeden. Tak, mikro. Dokładnie. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że na komputerze to będzie lepiej widać niż na e, ekraniku kamery. Tyle w temacie kondensatorów. Nie będziemy robić tych testów za dużo, no bo to nie ma sensu. Nie mamy za bardzo też z czym porównać. Jakiś jeden przykładowy rezystorek. Wkładamy, zapinamy, naciskamy. I mamy rezystor dziewięćdziesiąt siedem przecinek sześć ohma. Diody. Zaczniemy może od L E D a jakiegoś. Zobaczymy. Jeszcze L E D a na nim nie próbowałem, przyznam szczerze. Zapinamy. Dioda. Pokazuje, w którą stronę jest przejście. Jest ok. Powiem Wam, że, że całkiem fajnie to działa. Weźmiemy sobie jakąś zwykłą diodę. Może. Co my tutaj mamy? Mamy tu jeszcze jakąś zwykłą diodę. Jeszcze nówki. Mam nadzieję, że będzie działać. Gnę tak trochę. U, tam ma za grube nóżki. Ale tu mamy jakąś z cieńszymi. Mam nadzieję, że się zmieszczą. No nie, ale tu widzę, że na dnie jest jeszcze jedna z jeszcze cieńszymi. Tak, to jest dioda. Dioda nie L E D, żeby nie było, że tylko L E D. Mierzenie, dioda. Jest ok. Pokazuje kierunek przejścia, czyli od jedynki do dwójki. E, zwróćcie uwagę, że jedynka, z której strony jest wpięta jedynka, więc pokazuje nam prawidłowo. Zrobimy sobie dla odmiany, zepniemy sobie jeden i trzy i zobaczymy, co nam pokaże.
No pięknie, pokazuje przejście od jeden do trzy, w którą stronę. Super to działa. Przy składaniu musicie uważać, bo ten przycisk się zawiesza. To jest wszystko naprawdę ciasno zrobione na, na laserze wycinane, więc jeśli cokolwiek zeskosujecie w jakikolwiek sposób, to jest później problem ze składaniem. I weźmiemy sobie może jakiegoś triaka. No tutaj tego to ja nie mam zbyt wiele, ale coś się tam wybierze. Okej. No. I on nam pokazuje, że jest unknown, czyli nie jest w stanie go zmierzyć. Spróbujemy może jakiegoś innego. Zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze mamy tutaj chyba jakieś tranzystory, natomiast nie jestem pewien, czy to są, czy to nie są po prostu unknown, czyli on tego elementu nie jest w stanie zmierzyć, natomiast o, ciach, ok, tranzystor N P N, jak widzicie, pokazuje gdzie, co, w jaki sposób. No super sprawa. E, wada tego rozwiązania, no już na przykład tego tranzystora nie włożymy, bo, bo raczej nóżki są zbyt wielkie. Dokładniej, nie będzie nam to tutaj wchodziło. Możemy sobie wykonać jeszcze jeden test i zrobimy to sobie w ten sposób, że czy nam zadziała, jeśli będzie częściowo w jednej, a częściowo w drugiej yy, części szyny. Czy pokaże nam tak samo. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu to dla odmiany jest yy, tranzystor P N P. Nie mam na chwilę obecną żadnych takich w miarę mierzalnych układów S M D, ale on sam w sobie, jak widzicie, działa naprawdę spoko.
Podsumowując całość, powiem Wam, że rozwiązanie mi się podoba. Nie podoba mi się, że to tutaj troszeczkę skrzeczy i nie do końca weszło tak, jak powinno. Tak jakby mi się to podobało. Nie wiem, na czym tak na dobrą sprawę pręży. Ale trochę pręży, prawdopodobnie na baterii. Niestety do baterii nie ma montażu jako takiego, więc musiałem to zamontować niestety na trytkę, co też mi się średnio podoba. Prawdopodobnie to po prostu przelutuję i będę przyklejał tą baterię na taśmę dwustronną. Ale to takie rozwiązanie z czasem. No za te pieniądze uważam, że rozwiązanie jest naprawdę spoko. Działa naprawdę fajnie. Można, dla mnie spełnia najważniejszą rolę, czyli jest moim miernikiem kondensatorów, czego ja naprawdę bardzo chciałem. Spojrzałem w tej chwili, słuchajcie, na zegarek. Ja już wiem, że czeka mnie masa cięcia przy tym filmie. Dlatego, że ja już nagrałem prawie półtorej godziny materiału i <laughs> będę musiał wyciąć Wam po prostu parę minut najbardziej wartościowych i najbardziej znaczących informacji. Bardzo uważajcie przy składaniu właśnie ze względu na to, że ja rozkładałem i składałem trzy razy, czego już nie chciałem Wam przynudzać i tak postaram się e, ten moment składania skrócić do maksymalnie minuty i to tak na dobrą sprawę maksymalnie. Natomiast tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, że e, no ten przycisk mi się zawieszał, tak? Więc, więc generalnie z tym miałem jakiś tam dosyć spory problem. E, No i co? No i poza tym, że gdzieś tam pręży i, i to też mi się gdzieś w jakiś tam sposób nie do końca podoba, to samo rozwiązanie jako takie jest naprawdę spoko i myślę, że mogę śmiało polecić. Ja będę korzystał, będę miał w końcu swój miernik kondensatorów, co też strasznie mi się podoba. A Was tymczasem pozdrawiam. Zapraszam oczywiście standardowo na Facebooka, Instagrama i Twittera, na wszystkie nasze social media. Zapraszam Was na yy, drugi kanał, na live'y, które odbywają się co niedzielę o dwudziestej, bynajmniej staram się, żeby tak były, na vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia. Tymczasem ja kończę, pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!
Have you ever felt?